Cześć kochani, dzisiaj zapraszam na opowieść o moich ulubieńcach. Od bodaj maja czy czerwca nie było moich ulubieńców, więc pokażę Wam dzisiaj, co używałam i co polecam dla osób, które szukają dobrych produktów. Będzie trochę z pielęgnacji, będzie też trochę ulubieńców z kolorówki. Tą kolorówkę widziałyście u mnie, ona się przewijała cały czas, więc tylko troszeczkę o niej wspomnę. Jeśli chodzi o pielęgnację, pokażę Wam krem, który cały czas używam. Moje klientki powiedziały, że widzą różnicę w mojej cerze, kiedy i pytają się, co nowego używam, więc w związku z tym jestem trochę zdziwiona, bo generalnie nic tak nie zmieniłam, ale wiem, że zaczęłam używać właśnie, żeby ponownie jakby zweryfikować swoją opinię o kremie na noc Sisleya. On tak wygląda, z kolagenem i malwą. I naprawdę ja pamiętam kilka lat temu, kiedy moja przygoda z Sisleyem się zaczęła w Polsce, ja bardzo chwaliłam ten krem. To jest podstawowy krem, który zawiera właśnie kolagen, malwę i różne wyciągi, które działają jakby w synergii razem. I rzeczywiście on ma nas za zadanie zregenerować skórę, jakby ją odrestaurować, stymulować kolagen i no po prostu, żebyśmy ładnie, zdrowo wyglądały, żeby ta skóra po prostu była młoda. I jakby zachować tą młodość skóry. Ja Wam powiem, że ja poświęciłam któryś odcinek temu kremowi. On starczy na bardzo długo, dlatego znowu pojawia się w moich ulubieńcach. Przepraszam, ale on generalnie jest bardzo treściwy. Ja Wam pokażę, pachnie specyficznie, bo używają roślin, wyciągów roślinnych. Tutaj Sisley używa. I powiem Wam, że ten słoiczek ja używam na noc oczywiście tylko, no i już z 3 miesiące go używam, myślę, albo 4, jakoś tak. Wiem, że zamiennie troszkę z serum używam, ale jakby nie było, cały czas on jest jakby na podorędziu i co noc jakby gości na mojej twarzy. I słuchajcie, spotkałam się właśnie z takim feedbackiem, z takimi opiniami klientek, że próbowały go klientki, które generalnie miały mieszaną skórę, tak jak ja. I rzeczywiście ta połać jest taka gęsta, natomiast on szybko wnika, a jeżeli zostaje ta pierzynka, to ona tylko regeneruje, bo co ma się wciągnąć w skórę, co ma zadziałać, to i tak zadziała. Natomiast były opinie, że on nawet redukuje, jak mam jakieś niedoskonałości skóry, typu jakieś właśnie, może nie plamy pigmentacyjne, ale właśnie jakieś znaki, jakieś zaczerwienienia po tutaj niedoskonałościach skóry, jak na przykład mam jakieś znamiona, znaczy znamiona w sensie takie rozstępy jakieś na skórze, albo właśnie potrądzikowe, że on Z biegiem czasu jakby stymuluje tą skórę na tyle, że te rzeczy znikają. Ja nie wiem, ja nie mam czegoś takiego, aczkolwiek powiem Wam, że po oparzeniu w młodości żelazkiem coś takiego miałam. Chyba na tym poliku, ale to nie widać pod makijażem, zresztą bez makijażu też już nie widać. I powiem Wam, że szkoda, że, no ale generalnie nie widać, bo chciałabym sprawdzić właśnie na takiej skórze, gdzie coś jest. Ja się tu oparzyłam, więc tak sobie pomyślałam, że będę sprawdzać tutaj na ręku, gdzie mam to oparzenie, czy rzeczywiście ten krem działa. Ale zaciekawiło mnie, że właśnie inne klientki miały takie doznania, że jednak ta skóra jest zregenerowana. Czyli coś w tym jest. Ja gorąco polecam ten krem. Uważam, że rzeczywiście jest wart swojej ceny. Ja nie wiem, ile kosztuje w warunkach polskich, natomiast w Anglii on kosztuje 107 funtów, jak pamiętam, i naprawdę ja uważam, że wart zakupu. Następną rzeczą to jest z marki japońskiej suqqu. Ona jest tylko dostępna chyba w Anglii. Na pewno jest w Ameryce, oczywiście w Japonii. Oni konkurują z Kanebo. To jest krem, ja Wam nie przeczytam, suqqu Eye Cream, po prostu. On ma taką kremową, świetną konsystencję, w związku z tym, że mi się skończyło Kanebo, mam też Shiseido pod oczy, ale mój ulubiony krem się skończył, w związku z tym, że miałam to w zapasach, postanowiłam spróbować czegoś innego i zastymulować skórę czymś innym. I spróbowałam ten krem i powiem Wam, że bardzo mi pasuje, przypomina mi właśnie Kanebo, przypomina mi jego konsystencję, przypomina mi konsystencję Hydra Change, jeśli pamiętam dobrze. I naprawdę świetnie się sprawdza, ma lekką konsystencję, ja go używam na dzień, na wieczór mam Sisleya i po prostu jest genialny, bardzo mi odpowiada i myślę, że starczy na długo, ja dopiero go rozpoczęłam, mam go gdzieś 3 tygodnie i tak używam i rzeczywiście widziałam, że on pięknie się wtłacza tu w skórę, pięknie się tutaj wkomponowuje i te zmarszczki jakby nie były, są tutaj tu zniwelowane i jakby może nie zakryte, ale w tym sensie, że wypełnione. Ja mam schizę, jeśli chodzi o kwestię tu oczu i ja używam bardzo dużo kremów i nigdy nie zapominam przed spaniem i czy jak wstanę położyć krem. Nawet jeżeli mam dzień bez makijażu. To z moich ulubieńców i słuchajcie, skończył mi się, on powinien już do denka zaliczyć do odcinku denek, ale ja nie robię takich odcinków. Lotion Biologic z serii La Prairie, przepraszam, Advanced Marine Biologic Tonic, który rewitalizuje, rozświetla i dotlenia skórę, jest genialny. Trójfazowy tonik, który ma trzy jakby bazy, alkoholową, która pomaga jakby wtłoczyć wszystkie składniki w skórę, tą olejkową i wodną. I słuchajcie, jest najlepszy z najlepszych, mi się już skończył, ja miałam go bardzo dużo, używałam codziennie i to jest coś wspaniałego. Niektórzy mówią, że śmierdzi alkoholem, ale tak jak mówię, ten alkohol jest i on się ulatnia, natomiast przy skórze mieszanej naprawdę on pięknie, pięknie dotlenia, tą skórę rewitalizuje i rozświetla. I to jest mój niezastąpiony numer 1. W ogóle mam słabość do serii La Prairie Advanced Marine Biology. I to jest coś na pograniczu serum, to nie jest lotion, który po prostu oczyszcza skórę. W moich ulubieńcach to było w poprzednim odcinku i generalnie znajdziecie Miss Dior Blooming Bouquet. Te perfumy przewijają się przez moje życie od 2 lat. Ja je uwielbiam, na mnie są bardzo trwałe i bardzo mi odpowiada ta kompozycja zapachowa. Słuchajcie, ostatnim czasem powróciłam do podkładu Les Beige z serii Healthy Glowy Foundation i uważam, że jest genialny, bardzo ładnie się stapia ze skórą, trwały, daje taki naturalny efekt wypoczętej skóry i to jest mój hit na miesiąc, który minął. I oczywiście o pomadkach Wam wspomniałam, znajdziecie szersze rozeznanie i moją opinię w poprzednim odcinku. NYXa Butter Lipstick, świetne, naprawdę polecam. Phyto Twist, Sisleya, pomadka, błyszczyk i coś, co nawilża i odżywia, taką odżywkę do ust w jednym. No i coś, co powróciłam, kiedyś kupiłam sobie na wolno słowem, czyli oczywiście moje ukochane meteoryty Guerlain. Tu mamy rozświetlacz i piękny, piękny róż, który ja też bardzo często używam, zwłaszcza meteoryty. I powiem Wam, są niezastąpione. I do jeszcze jednego ulubieńca, którego nie przyniosłam, gdyż nie prezentuje się zbyt ładnie. Jest tu bronzer z Tom Ford z rozświetlaczem, którego uwielbiam, używam codziennie, mam go dzisiaj. Muszę go trochę przeczyścić, to opakowanie, ale widziałyście niejednokrotnie na moim blogu i naprawdę gorąco, gorąco, mimo jego ceny polecam. Jest aksamitny, świetnie się wkomponowuje w każdą niemal, bym powiedziała, tonację skóry, oczywiście nie dla bardzo, bardzo brązowej. I jest po prostu bardzo mega, mega lekki, nie zatykający skóry. To wszystko. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy się Wam podobali. Jeśli tak, poproszę o kciuka w górę. Zapraszam do subskrypcji i do dalszych moich odcinków. Obiecuję, że postaram się być bardziej częściej i może więcej też nagrywać nie tylko o kosmetykach. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Pa!